Dzień dobry, witam ponownie, Stasiek Milewski, tym razem, no dzisiaj pracowity piątek. Witam wszystkich serdecznie, którzy będą oglądać ten materiał filmowy udostępniony czy na YouTubie, czy na kanale Facebook. Pod sądem rejonowym, no i zarazem popadło, że i prokuraturą rejonową, po prostu w Ostrowi Mazowieckiej. Tłumaczę tu swoją obecność. Jeden z powodów to jest to, że moje sprawy rodzinne wszystkie zostały przekazane spod sąd, to znaczy z sądu rejonowego w Ostrołęce tutaj. No długo wymieniać, ile prokuratorów mogę uznać tu w tej prokuraturze za niegodnych noszenia togi prokuratorskiej tu w Ostrowi. Po prostu, bo to nie jestem tutaj, proszę Państwa, po raz ostatni. Na kolejny raz przygotuję listę ogólnopolską, na której podam imiona, nazwiska prokuratorów tutaj z Ostrowi Mazowieckiej, jak to działają wspólnie w porozumieniu. Mówię otwarcie, wyczerpują znamiona artykułu z paragrafu 258, paragraf 1 kodeksu karnego, czyli kto działa w zorganizowanej grupie przestępczej o charakterze zbrojnym. Tak tu jest w tej prokuraturze. Mam nadzieję, że tak nie będzie w sądzie tu rodzinnym. Także ja ten materiał filmowy prześlę do pana prezesa, czy do pani prezes, nie wiem, nie zagłębiałem się, kto tutaj no, myśli, że rządzi tym przybytkiem w postaci prokuratury czy też sądu i udostępni. Nie mam nic do ukrycia. Nazywam się Stanisław Milewski. Numer kontaktowy do mnie oczywiście 601 27 9968. Kto jest poszkodowany, a w jakiś tam sposób udowodni, że jest poszkodowany, a nie tam chętnym zemsty na kimś, na czymś, to co mogę, to pomogę. Tak tu ze mną jest kolega Tomasz Wojno, który przybył, został pokrzywdzony tutaj przez sędzinę sądu tutaj w Ostrowi Mazowieckiej. Tak, sędzinę, panie Tomku? Proszę, zapraszam śmiało, pokaż się w publiczności przed sprzęt nagrywający. Oczywiście zaraz tam dystans, tak, rączki, dezynfekcja, żeby nikt mi nie powiedział, że tu kolegę narażam na koronawirus i tak dalej. I tak to wygląda, także dezynfekcja, ostrożność i podziękować mogę tylko służbie zdrowia, nawet tym lekarzom niedobrym, tym łapownikom, koperciarzom nawet, ale to tym lekarzom, tym pielęgniarkom, tym salowym, tym pracownikom służb zdrowia, którzy mimo tej paniki, koronawirus, rozdmuchanej, rozchuchanej, nie stchórzyli. Patrzcie, proszę Państwa, to ludzki oddech, odruch, tak, czucie zapachu czy smaku, normalny odruch, nie wstydźmy się tego, ale nie stchórzmy. Także ta służba zdrowia, cały szacunek, uznanie, że nie stchórzyli. Stchórzyli na pewno sądy i prokuratury. Pozamykali się w swoich gmachach za ciężkie pieniądze podatników, wystawili ochronę w strojach jak kosmitów i po prostu rozprawy się powydłużały. Tak jak wczoraj byłem w Przasnyszu, miejscowość niewiele większa, czy podobna do wielkości jak to Ostrów Mazowiecka, prawda?
Sprawa z dnia wczorajszego została odroczona na 14 października, prawda, czy tam 12 października. Wszystko przez koronawirus. Zrobili sobie wakacje na wiosnę, to nie powinni mieć wakacji teraz, urlopów, ale co oni? Oni robią co chcą, jak nie robią wcale, też jest dobrze. Proszę Państwa, także Panie Tomku, zapraszam na słówko, ja to jeszcze będę kontynuował. Poda Pan sygnaturę akt tej pani sędzi, która to prowadziła, no imię, nazwisko pani sędzi, ja to jeszcze się to powtórzę, albo podaj tą kartkę, bo ja tam z pamięci nie pamiętam. Chodzi w tej sprawie, która brała wspólny udział, działając wspólnie w porozumieniu z panem Komornikiem. Komornik z miejscowości Zambrów, to nieopodal można powiedzieć. Imię, nazwisko pana komornika to pan Mieczysław Mioduszewski, który po prostu działając niezgodnie z prawem, można powiedzieć, tutaj wszedł w posiadanie kwoty 28 tysięcy złotych od kolegi, no niezgodnie z prawem, popełnił przestępstwo, no można ktoś tam powie, że ukradł, prawda? No bo tak można śmiało też i powiedzieć. I po prostu na czynności tego komornika były podjęte czynności, prawda? Zgłoszenie do prokuratury w formie zawiadomienia o popełnieniu przestępstwa. Wiadomo, pan komornik został potraktowany przez prokuratora bardzo łagodnie. Może dlatego, że o takim samym nazwisku też występuje pan prokurator Mioduszewski. Idąc dalej, może to jest zbieżność nazwisk, a może prawda, że też poseł drugiej, trzeciej kadencji na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej też miał nazwisko Mioduszewski. Nie wiem, może to zbieżność nazwisk, nie jednemu psu na imię Burek, jak to mówią. Także nie wiem. A może to jakiś klan rodzinny, który działa wspólnie w porozumieniu i dzięki komornikowi, prokuratorowi, no i też sądom można śmiało wejść w posiadanie znacznego majątku i tak dalej. Później wiadomo, wszystko umarzają, zamiatają pod dywan. Także tutaj Tomek mi podsuwa. Sąd w Ostrowi Mazowieckiej, sprawa sygnatura akt. No te rzymskie 1, jak to niektórzy mówią, i C 320/18. Tą sprawę prowadziła pani sędzia Elżbieta Zimnicka, tak? No tam biegła to już jak biegła, tam chodzi o biegłą, no ale biegła też o funkcjonariusz publiczny, można podać publicznie. Także pani sędzia te zażalenie na pana komornika, po prostu nie wiem, czy na akta czytała, a to idzie na komornika, przecież to kolega, znajomy, być może, nie wiem, nie wnikam w te ich znajomości, ale po prostu z naruszeniem prawa, litery prawa, obrażając te prawo, sprzeniewierzając się dla zaszczytnego zawodu sędziego, który powinien być w służbie narodu, a nie po prostu wielkie państwo się porobiło, robią co chcą albo nie robią wcale i też jest dobrze. Ręka rękę myje, na wierchuszce władzy w Warszawie też są kryci. Przecież oni tam się z Warszawy też nie wzięli z kosmosu. Awansowali z takich miejscowości jak Ostrów Mazowiecka, Ostrołęka, czy też Łomża, czy też Białystok. Później jak tam się razem spotykają, nie wiem gdzie, w Kicajnie albo w Lutrach, czy tam gdziekolwiek na Mazurach, czy nawet może tam gdzieś bardziej w cieplejszych krajach czy stronach, tak się dzieje.
Także no szkoda, że nie wziąłem tej swojej teczki, bym trochę tych prokuratorów chociaż z Ostrowi powymieniał, którym mam wiele do zarzucenia, którzy działają właśnie wspólnie w porozumieniu, kryją, zamiatają pod dywan przestępstwa, których popełnienia w sposób rażący dopuścili się prokuratorzy, sędziowie tutaj z regionu, czy Ostrołęka, czy Łomża, no ja mówię, tych spraw jest mnóstwo i kolesiostwo jest straszne, także wiadomo, że zdecydowana większość polityków do polityki idzie po to, żeby kraść i wtedy są potrzebni sędziowie na telefon, usłużni prokuratorzy, no i wtedy nikt nie chce reformować wymiaru sprawiedliwości. Nikt nie chce zrobić, jak to jest tutaj moje marzenie, nie tylko moje marzenie na tym banerze. Żądamy gruntownej reformy wymiaru sprawiedliwości. Władza w rękach narodu, czyli suwerena. 12 gniewnych, ława przysięgłych. Bierzemy od USA uzbrojenie, weźmy i wymiar sprawiedliwości. Skończyłyby się jakieś takie kolesiowskie, debilne, kretyńskie uzasadnienia uniwersalne. No proszę Państwa, na dowód tego we wtorek byłem w Sochaczewie na przesłuchaniu wezwanym przez pana prokuratora Sochaczewa, który prowadził śledztwo w sprawie pani prokurator z Mławy. I proszę, no to jest parodia, kpina dosłownie z wymiaru sprawiedliwości. Proszę pana, ja pana wezwałem po to, bo pan napisał tak lakonicznie swoje uzasadnienie, że on nie wie, o co chodzi. Ale proszę pana, no pan nie wie, o co chodzi, ale pan chyba przeczytał uzasadnienie pani prokurator z Mławy. No czytałem. I pan dalej nie wie, o co chodzi. No nie, po to pana wezwałem. No to czyli pan ma już odpowiedź, jakie przestępstwa popełniła pani prokurator z Mławy. Jasne i oczywiste. Uniwersalne uzasadnienie, które mam je zniechęcić, bo to nie jest jedne, jedyne, pisane debilne, kretyńskie, normalne w poczuciu bezkarności, prawda? I tak się dzieje w całym praktycznie kraju. To nie jest tylko Ostrów Mazowiecka, że tu są przekręty wały w tej prokuraturze rejonowej. Mam na to oczywiście dowód, dlatego śmiało mówię. Nie boję się żadnego pozwu cywilnego. Jak mnie pozwiecie, to się obronię. A jak nie obronię, to będę po raz kolejny ofiarą, tak jak moje bezbronne dzieci. Do walki, do której mnie zainicjowało z tym wymiarem niesprawiedliwości, to jest po prostu krzywda moich bezbronnych dzieci, no obecnie w wieku 6 i 11 lat.
Przepraszam bardzo, na moment.
Bardzo proszę.
Ja jestem ojcem z Płocka, spod Płocka, walczę o normalne kontakty w sądzie w Płocku, też nie mogę osiągnąć. Już drugi rok, dziecka nie widzę prawie 9 miesięcy.
Dobrze, nie ma problemu.
Ja tu jestem przejazdowo, bo
I przyjazdowo dam Ci swój numer telefonu, tak? Masz do zapisania?
No nie bardzo, nie bardzo.
I Tomek, skocz do samochodu, on jest otwarty.